Witajcie w odcinku zapytaniowym. Tutaj macie zwykły odcinek, taki prosty. Patrząc na to, co macie, co dotychczas z odcinków i tak dalej. Tutaj, znaczy nie tyle co nowa, co macie, sobie włączę moją. Tą szybko. 100 LH nie. Kanibale. Tutaj miał być permadeath. I w stosunku do tego. Ja to sobie ten film będzie trwał ile? 2 do 5 minut może, tak około. Więc od razu przypomnę o tym, żeby zasubskrybować, dać lajka, no i z dzwoneczkiem poproszę. Będę wam za to bardzo wdzięczny. Gdzieś w tym obszarze coś takiego się pojawi, więc no. Obserwujcie ten obszar, to coś się tu pojawi. Więc no. Patrząc tutaj, co się dzieje. Co ty masz znowu? Co ty potrzebujesz znowu? Rekreacja jest, jedzenie jest. Mood. A full bedroom. O. A, wiem. O. Od razu się lepiej czuję. Ja wcześniej wstała jeszcze. Dobra. Mam baterię. Jeszcze to jeszcze muszę zmagazynować tutaj. Tutaj, co pamiętam, było. Adapter. Tutaj było na chunksy. Tutaj było na wszystko prócz jedzenie. Tutaj na świeże zwłoki. A tutaj na jedzenie i leki. Ok. Jest w porządku tutaj. Coś takiego fajnego mam. A to, dobra. Muszę to mi zrobić. Aha, raz się ostatecznie, no, ogarnęła. Tutaj mam małą faremkę, tak żeby mieć, no, podstawowe żarełko i tak dalej.
Co to w ogóle było? Baczy kreator, tak. Animals. Hara. Zabijcie, będzie dobrze. Ciekawe, ktoś się podejmie do zadania. Badass? Będzie kobieta to? Tak, spacerowała. Alo. Ten pan jest ważniejszy, tak żeby on wie, co ma robić. On wie, co ma robić. On dostanie zwłoki, to potem ktoś sobie to coś ogarnie. Cancel. Ty. Reinstall. Tu. O, chyba skanceluję tutaj wszędzie. To są blueprinty łóżek. To przenoszę. Power. O, zrobię tylko tutaj tylko parę powerek do tego i to już będę kończył dzisiejszy odcinek. Ładnie ja to robię tutaj. O. Użyję mocno metalu, ale ja lubię <laughs> tak to robić tutaj. Więc to, no do szóstej minutki. No i część zrobią. Chociaż od razu. One jakieś swoje światło mają? Nie. Oczywiście, że nie mają światła żadnego.
Dobra, do siódmej lecimy. No i tak to jest tylko tak zwany odcinek, wam po prostu kawałek tego pokażę. Przy okazji to jest sobie odcinek zapytaniowy. To sobie pytanie do was tylko, bo ten odcinek jest z montowaniem i czy pytanie do was, czy wolicie, żebym montował i żeby było to, co na ekranie jest aktualnie? Czy chcecie, żebym nadal robił to tak, jak robiłem, bez montowania, ale z montowaniem mogę robić dłuższe odcinki, z większą ilością cięć, tak żeby was nie nudzić. Mogą się pojawiać fajne rzeczy na ekranie. A najważniejsze jest to, że mogę zmieniać tymczasowo głos. Jeżeli potrzebujecie, mogę wam zmienić na przykład bardziej taki wesoły, taki fajny, zależy jak to wolicie. I jaki ty masz już nic? Luxury... O. O, Clouds of Heaven. O. A to muszę zrobić jeszcze. No. Zrobić kuchnię zaraz. Kuchnię zrobię. Prawdopodobnie gdzieś tutaj kuchnia będzie zrobiona. Bo co to tutaj jest, to tylko takie... Będzie nie kuchnia. Tutaj będzie jadalnia. Tutaj jest na razie tymczasowa. Któraś kobieta się pobiła z drugą. Ja nie wiem kto. Kto się pobił z kim. To jest najgorsze. Dobra. No to teraz dzięki bajo. Ja sobie tutaj jeszcze porobę u siebie. Papa. Jeszcze pewnie będzie robić sobie minimalnego z tego, co ja tutaj robię zrobionego, więc papa.